Pandemia to nie tylko konieczność pomagania ochronie zdrowia medykom, ale również walka z kryzysem gospodarczym. Bardzo dużo firm w naszym regionie jest w takiej potrzebie wciąż, tak, nadal. Pomoc państwa jest niestety niewystarczająca, dlatego postanowiliśmy przekierować w ramach regionalnego programu na środki obrotowe oraz na inwestycje w przyszłość. Na początku trzydzieści milionów. Okazało się, że jest to zbyt mała kwota, że jest olbrzymie zainteresowanie w naszym regionie tą właśnie formą pomocy. Pomimo że nie jest ona taka łatwa, bo to nie jest tylko wsparcie na środki obrotowe, ale również jest to bon inwestycyjny, czyli na inwestycje w przyszłość, również zmiana branży. I udało się uzyskać zgodę Komisji Europejskiej. Zarząd Województwa przekierował kolejne czternaście milionów trzysta tysięcy, także jest to większa pula. Tylko w O P Z L-u dodatkowo można było tą listę rozszerzyć jeszcze o siedemdziesiąt pięć firm. Mam taką nadzieję, że w przyszłym roku również będziemy mogli taką pomoc kierować do lubuskich firm. Jest to kropla w, no, w morzu potrzeb, bo niestety ten kryzys będzie się nakręcał, tak? Coraz więcej firm, szczególnie branży gastronomicznej, hotelarskiej, restauracyjnej jest wykluczona z działalności całkowicie. Będzie się to przedłużało, więc ta pomoc będzie jeszcze potrzebna większa w przyszłym roku. W regionie lubuskim mamy zarejestrowanych ponad sto dwanaście tysięcy firm, także nawet ta ilość nie powala, tak? Te setki nawet firm, które mogły skorzystać z tej dotacji, to jest zbyt mała, ale myślę, że będzie też to dobry przykład, że warto starać się o dotacje w ramach regionalnego programu. Mamy też inne działania, są bony na innowacje, rusza też nowa perspektywa, jest też europejski program odbudowy, więc też są takie przetarte szlaki, można powiedzieć, dla tych firm, które się odważyły, napisały wniosek, będą, myślę, sięgać też po pieniądze unijne w kolejnej perspektywie.